A więc witam Was już w dziewiątym odcinku serii four Ancient, tym razem już w nowym formacie. E, Na początek otwieramy sobie parę łezek. Już na początku wylatuje nam parę tynek, z czego jestem bardzo szczęśliwy. Oczywiście, ponieważ jest to już stosunkowo wielki profit, więc jest, jest naprawdę dobrze. W tym odcinku będziemy między innymi wbijać e, bodajże trzydziesty siódmy level oraz ulepszali kuszę na plus szesnaście bodajże, e, kuszę łowcy smoków. Tutaj wylatuje nam jeszcze parę bonus punktów oraz jako ostatnie jeszcze z łezki wylatuje nam, wylatują nam kolejne tynki, z czego jestem oczywiście bardzo, bardzo szczęśliwy, ponieważ wyrównuje nam to naprawdę straty, które wcześniej, w, w które wcześniej jakby mm, otrzymaliśmy tak naprawdę z wcześniejszych otwierań łezek. Tutaj wyciągam nagrody za dwudziesty piąty level, czyli te ulepszacze oraz e, parę biżu, te, które mogę założyć oprócz jednego pierścionka, bo ten jeden nie jest obniżony i nadal jest na trzydziesty pierwszy level. Um, tutaj kupuję jeszcze za bonus punkty, które również otrzymaliśmy za wbicie dwudziestego levela bodajże. Mm, bonus punkty. Wkładam je tutaj i wystawiam w sklepiku. Zawsze stosunkowo szybko, bo bodajże po jednej minucie zaraz przyjdzie jakiś tutaj felinę i je od razu kupi. No tutaj jest właśnie i teraz będzie je kupywał. Mm. E, następnie będziemy ulepszali kuszę. Tutaj powolutku do plus, e, osiem bodajże, po czym będziemy używali już ulepszaczy, żeby oczywiście nie spalić tej kuszy, bo wydałem trochę <laughs> pieniędzy na te ucz-, ucznie, mimo to, że już mamy stosunkowo dużo hajsu, to nie powinno nas już tak za bardzo obchodzić, ale lepiej być pewnym, niżeli po prostu spalić później tą kuszę oczywiście. No i tutaj już teraz powinniśmy użyć, e, mikstury. Tak właśnie, i używamy, e, formuły mistrza. Mm. Nie wiem, czemu się tak uciągam z tym, ale dobra. Bierzemy, nie używam jeszcze tyn-, tynki, bo jest to pewne, że nie spali na tym plusie. Teraz też jeszcze nie używam tynki, to jest jeszcze wszystko w, w stu procentach tak naprawdę i tutaj już się ulepszyło do plus dwunastu, więc idę kupić czary lekkości. Mm, oraz zwoje opamiętania też musiałem kupić później, bo no, z plus dwunastu nie powinno się ulepszać, jest bardzo mała szansa na to. Um, zwoje opamiętania nie pokazywałem, jak wam kupiłem, ale mam teraz już w ekwipunku dwadzieścia, one kosztują tam parę brązu. Tutaj obniżamy właśnie na plus jedenaście. No i trochę się męczyłem z tym <laughs> wbiciem, ponieważ no, wbijało co chwilę na plus dwanaście, później, e, znowu musiałem obniżać na plus jedenaście, później znowu na plus dwanaście wchodziło, więc no, było trochę walenia się z tym. Straciłem na pewno, na pewno dużo ulepszaczy na to. Um, no ale w końcu się udało oczywiście i mieliśmy kuszę plus czternaście. Tą plus, kuszę plus czternaście podaję, że później ulepszyłem jeszcze na Eee, właśnie tą plus, plus czternaście, bo ono ma o, o jakieś tam bony jeszcze, bo wyleciała właśnie z bonami, więc w sumie ulepszyłem tą z bonami. Nie są jakoś super dobre, ale zawsze to coś, zwłaszcza że nie będę wydawał hajsu, żeby ją bonować, więc lepiej mieć tam jakieś tam słabe, niżeli żadne. To ja obniżam na plus trzynaście mm, i będziemy teraz bijali na plus szesnaście, bodajże za pierwszym razem jeszcze nie wbiję. Tylko wbiję, albo nie, wbiło od razu na plus szesnaście, to dobrze. Mm, postanowiłem ją zostawić na plus szesnaście, mimo że celem było wbicie plus osiemnaście. A tutaj obniżamy już ją z levelem. Mm, wbiło tutaj już bodajże na, no, na dwudziesty siódmy, więc wystarczyło, mamy akurat dwudziesty siódmy. Um, na plus osiemnaście będziemy ją ulepszali w momencie, gdy będzie event, bo jest codziennie. Tutaj przed chwilą kupiłem mm, czterdzieści, czy tam bodajże trzydzieści formuł ucznia, żeby po prostu ulepszyć E Q na plus, um, na plus osiem wszędzie. Spodnie ulepszyłem <laughs> niechcący na plus dziewięć, bo zapomniałem podmienić itemek, więc no, no była jakaś tam dziesięcioprocentowa szansa, że spali, ale nie spaliło, więc jest dobrze. Um, jak już mówiłem, codziennie o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt, bodajże do dwudziestej drugiej dziesięć. Jest event plus trzydzieści pięć procent u Kowala, więc tą kuszę będziemy ulepszali właśnie w momencie tego eventu, ale teraz na razie ją zostawiamy na plus szesnaście. Tutaj ulepszamy już łapki, czyli bodajże ostatni element zbroi na plus osiem. Oddajemy questa, wbijamy dwudziesty ósmy level, po czym akceptujemy jakiś tam dalszy quest. Na razie nie wiedziałem, o co w nim chodzi tak do końca, więc przeczytałem. Oddajemy tutaj, wbijamy dwudziesty dziewiąty level i odbieramy questa na czasu, ale jeszcze nie skończyłem robić wszystkich questów w tej, na tej mapce, więc jeszcze postanowiłem poczekać z tym czasu. Um, tutaj znalazłem jakąś skrzynkę, nie, nie miałem pojęcia, co to jest. Pierwszy raz się z tym spotkałem, otworzyłem ją i wyleciały jakieś tam fajne rzeczy, więc na pewno jesteśmy na plusie za znalezienie takiej małej skrzyneczki. Um, tutaj oddajemy już, wbijamy trzydziesty level. Um, tutaj znalazłem kolejną taką skrzynkę, ogólnie było ich dwie obok siebie, ale do tej drugiej nie mogłem się dostać, ponieważ e, nie miałem nie miałem możliwości jak tam, jak tam doskoczyć, po prostu było na jakiejś takiej dziwnej, na takiej pagórce, więc wróciłem po eliksir taki, kupiłem do latania i postanowiłem go użyć i wtedy się dostać do tej skrzyneczki. Oczywiście z niej też poleciały fajne rzeczy. Mm. E, brawurka poleciała, którą sprzedaliśmy bodajże za sześć golda później. I tutaj już zaczynamy brać dodatkowe questy na czaso i rozpoczynamy to czaso. Ubijamy pierwszego mini-bossa na tym czasu, czyli Kergesa, wiadomo. Lutujemy jego coś tam, chociaż chyba Kergesa nie, nie, nie trzeba lutować. Um, I to w sumie później ubijaliśmy Mateusza, z którego już musieliśmy lutować do tego dodatkowego questa, jego zbroję bodajże. I Ubijamy go właśnie w tym momencie i zbieramy jego część zbroi. Następnie ubijamy Parkeja. Z Parkeja zabieramy jego truciznę i już mamy dodatkowe questy skończone tak naprawdę, to jest dużo, dużo expa. Tu też głównego bossa ubijamy, umiera. Po czym Arona ubijam i z niego akurat nawet przyjemny drop, bo jeden kamień Osirysa wleciał, więc zawsze to tam bodajże trzysta srebra na plus. Um, oddajemy właśnie te dodatkowe questy, z których wbijamy tak naprawdę dwa levele, może nawet trzy, więc jest to naprawdę przyjemne. E, oddajemy głównego questa Olivierowi. Mm, Exp się oczywiście zbugował, więc jeszcze nie pokazuje nam dok- dokładnie, jaki level wbiliśmy, ale później się udaje do Hesed, żeby ubić parę mobków i wbić już ten trzydziesty siódmy level. Mm. Poza tym teraz już mam, wiadomo, trzydziesty czwarty level, więc mogę tą zbrojkę, którą już ulepszyłem przed chwilą na plus osiem, możemy ją ubrać, więc będzie stosunkowo przyjemnie, bo jest to jednak więcej defa, nie trzeba wtedy się jakoś tam, e, nie trzeba mieć po prostu jakiegoś tam problemu z tym, z tymi mobkami. Ubieramy i już naprawdę na takim levelu, takie E Q to jest naprawdę wystarczająco, nie trzeba mieć jakiegoś plus osiemnaście, plus osiemnaście P V P, to wystarcza w, w pełni, żeby, żeby po prostu ustać te spoty. Um, zwłaszcza z tym biżu, które mamy, to jest naprawdę super sprawa, to biżu. I to tyle już tak naprawdę. Dziękuję za oglądanie i do widzenia. Cześć.